Zadanie siódme. Para liczb x i y jest rozwiązaniem układu równań. Oblicz wartość wyrażenia a razy b. No to chcemy mieć a, chcemy mieć b i reszta już będzie prosta. Skoro para liczb x i y jest rozwiązaniem tego układu, to znaczy tyle samo, co że spełnia ten układ równań. To znaczy, że jak wstawimy do tego układu równań te liczby, to otrzymujemy prawdę. Lewa strona ma się równać prawej. Mamy te liczby i teraz wstawmy sobie je do pierwszego równania. Czyli za x poleciało minus jeden, za y poleciało sześć. Dostajemy takie równanie i to na pewno jest prawdziwe. Czyli możemy sobie teraz dzięki temu obliczyć a, no bo mamy tylko jedno, jedną niewiadomą, jedno równanie, jedną niewiadomą. Przerzucamy osiemnastkę, dzielimy przez minus jeden i mamy, że a jest równe minus dwa. To samo robimy z drugim równaniem, czyli wstawiamy za x poleciało minus jeden, za y sześć. Przerzucamy, dzielimy przez sześć i otrzymujemy b. Zrobienie tego mnożenia już jest bardzo proste. jeden razy minus dwa, no to minus dwa, odpowiedź A.